Komisariat Policji w Gubinie prowadzi poszukiwania osoby zaginionej. Jest to Barbara Olszewska, lat 61, zamieszkała w Gubinie. Kobieta wyszła z domu bez odzieży wierzchniej oraz odpowiedniego obuwia. W akcji poszukiwawczej zaginionej uczestniczą także zastępy jednostki ratowniczo-gaśniczej Państwowej Straży Pożarnej w Gubinie, a także Straż Miejska. Zaginiona opuściła miejsce zamieszkania 6 stycznia około godziny 18. Ubrana była tylko w sweter koloru różowego z cekinami, czarną spódnicę za kolana, czarne rajstopy oraz białe kryte kapcie. Może mieć na sobie okulary. Kobieta nie posiada przy sobie żadnych rzeczy oraz dokumentów potwierdzających tożsamość. Od wyjścia z domu do chwili obecnej nie nawiązała z rodziną żadnego kontaktu. Rysopis kobiety to wzrost około 166 cm, waga około 60 kg, włosy farbowane, proste, krótkie, koloru kasztanowego, oczy koloru niebieskiego. Wszelkie informacje mogące przyczynić się do ustalenia losu zaginionej prosimy przekazać pod następujące numery telefonów: 997 lub 112, a także na Komisariat Policji w Gubinie telefon 68 476 34 11.